Witam wszystkich serdecznie na moim kanale Fit Farmer zero. Jak zwykle proszę o obserwację, czyli subskrypcję oraz kliknięcie dzwoneczka, ponieważ daje to rozwój kanałowi i to ogromny. W dzisiejszym odcinku jest wyjazd po kukurydzę. Tym oto Ursusikiem, moim kochanym. Pojedziemy sobie na gospodarstwo, wysypiemy sobie przyczepy. Ja naładowałem już wcześniej, żeby wam nie przedłużać, nie zanudzać was. Bardzo dziękuję w ogóle wszystkim, że macie chęć mnie oglądać, że jesteście ze mną. Na końcu filmiku pojawi się bonus, jak to na Fit Farmera przystało. Oczywiście. Ja nie przedłużam. Le... No i co? Zaraz będzie bolec wsadzony i lecimy z koksem. Trochę mniej go wysuniemy. O! Bolec się obsunął, ale to nic. Zaraz poprawimy. O! O, cyk. Zabezpieczymy maszynerię i lecimy sobie w trasę.
I ogólnie co? Ursus z siedemdziesiątego dziewiątego roku, mordasy, chodzi cały czas jak szalony, bo to jest kurde polska motoryzacja. Jak sobie będę chciał włączyć klimę, to sobie otworzę drugie okno i najzdrowsza klima w mieście. I cyk! Hehehe. I tak sobie lecimy. Zaraz dojedziemy do podwórza za jakiś czas. Bo ogólnie w gospodarstwie Mamy same stare graty Ursusiwa. Teraz zamierzamy kupić jeden ciągnik, jeden ciągnik przez trzydzieści pięć lat gospodarzenia nowy. A tak to poruszaliśmy się nawet na areale siedmiuset hektarów, mordaski moje. O, jak zgrzyto, to znaczy, że działa. Na areale siedmiuset hektarów orało i siało i w ogóle e, uprawiało większość Ursusów. Były to szóstki turbo, na przykład tak jak ta. To jest Ursus dwanaście czternaście z siedemdziesiątego dziewiątego roku, dołożona jest turbina, dzięki czemu ma sto sześćdziesiąt kunia, ale z czterdzieści już umarło. Dzionek jest piękny, zalecę, jak szalony. Jutro, jutro albo we wtorek wam nagram odcinek z tej szopy, z tej szopy, o której wam mówiłem. Jest tam pełno naprawdę, kurde, takich wynalazków, że to się nie dzieje. No i elegancko, elegancko. Pokażę wam różne zakamarki, właśnie takie ciekawe, różne dziwne. Tam są rzeczy jeszcze z P G R u nawet. Eee, tam z dziesięć lat nikt nie wchodził, pewnie pajęczyny są takie jak w Hogwarcie. Ale no co, obczaimy bazę i zobaczymy sobie, jak to wygląda. Ja już dojeżdżam do podwórza. Za chwilę zajeżdżam na płytę. Będziemy sobie wysypywać kukurydzkę. No i lecimy sobie, lecimy. Nasze Ursusisko sobie leci. Dojeżdżamy już do podwórza. Za chwilę sobie wysypiemy tą kukurydzę. No i piękna sprawa. I niedziela, niedziela pozytywnie zakończona. Kukurydza na poniedziałek nawieziona. I czego więcej chcieć? O, tu sąsiad ma byczki. Pięknie. To trzeba lubić. Łogień! O kurwa, hamulec. Dobra, jest hamulec już włączony. Biegami sobie wyhamujemy. Ja tam oszczędzam hamulce. <laughs> O, tu sobie jałóweczki już jedzą, bo ja zrobiłem im żarcie. Wjeżdżamy już na gospodarę. Dojeżdżamy.
I pięknie. Tu sobie wysypiemy tą kukurydzę. I gra muzyka. Zredukujemy sobie bieg na dwójeczkę. O, chrupnęło znowu, piękna sprawa. <laughs> Zajeżdżamy ładnie na płytę i gra muzyka, moi drodzy. Zaraz się węże podczepi, przyczepę się otworzy i pięknie. Tu paszowozik z osiemdziesiątką teraz już jeździ. O, planujemy zakupić nowego Deutz-Fahra. Pierwszy nasz traktor od X lat, który kupimy nowy. Dobra. Zgasimy dziada. Idziemy sobie tą przyczepę. Idziemy sobie podczepić tą przyczepę. Ładnie olej. Wąż od oleju. Trochę krótkawy, ale to nic. Mamy podczepione. Musiałem gardłem trzymać, bo kurde nie wziąłem sobie tego czepka na głowę. <laughs> I lecimy sobie, otwieramy przyczepki ładnie. Ładnie sobie otwieramy zaczepik. Raz. Otwieramy sobie dwa. Otwieramy to. Cyk, dystansiki otwarte. O, jest dobrze. Druga przyczepka. Hop. I takie dwie przyczepy po sześć ton naładowane, bo w poniedziałek będzie dowóz kukurydzy. Będzie, moi drodzy. O, tu jest Leon, ulubieniec nasz. Będzie dowóz kukurydzy, przyjaciele moi. Z. Zobaczymy, która przyczepa jest w ogóle ustawiona na podnoszenie, bo to też jest ważne. Najpierw ta tylnia. Może być. Dobra. Opuszczamy dziadostwo. Ja sobie zaraz wycofam kapkę. Tu mamy byka Leona.
Trochę cofniemy. Idziemy przeczepić tylko. Idziemy przeczepić tylko bolczyk. Jedna wysypana. Ładnie się opuszcza. Malinka, cyk pyk. O. Siodła. Tu mamy przeczepiaczkę. O. Cyk. I teraz wysypiemy tą dziadówę. Opa! O. Dziad jeden. O. Jest gitara! <laughs> I teraz sypiemy sobie następną przyczepę. Piękna sprawa. Jedna wysypana. Druga też. Opuszczamy. I lecimy sobie ją odstawić. Bydło sobie zajada. Piękny dzień, to chce się żyć wszystkim. Bydło też się zajada ładnie tutaj. My sobie staniemy tu. Czemu nie? Tu jest fajnie. Nikomu nie będę przeszkadzał. O. I pięknie. I tym miłym akcentem chciałbym zakończyć odcinek. Bardzo dziękuję wszystkim za oglądanie, za subskrypcję, za dzwoneczek. Widzimy się w następnym odcinku. Pozdro!